Czy wiesz, jak chronić swój wzór przemysłowy? Na jakim terytorium chcesz go chronić? Jak prawidłowo zaklasyfikować wzór przemysłowy?
Dzień dobry. Chciałabym zarejestrować swój wzór przemysłowy. Co należy zrobić?
Ochronie podlega jedynie wzór, który jest nowy i posiada indywidualny charakter. Po drugie, dobrze jest sprawdzić, czy identyczny lub podobny wzór przemysłowy nie został już zarejestrowany. Poszukiwań można dokonać w bazie Design View, która obejmuje zarejestrowane i opublikowane wzory krajowe, unijne i międzynarodowe. Wcześniej opublikowany wzór może być podstawą do unieważnienia Twojego wzoru. Po trzecie, należy pamiętać, że ochrona wzoru ma charakter terytorialny. W zależności od terytorium, na którym chcesz uzyskać ochronę, powinnaś wybrać właściwy tryb postępowania zgłoszeniowego: krajowy, unijny lub międzynarodowy.
Co następnie należy zrobić?
Aby zarejestrować wzór przemysłowy, należy dokonać zgłoszenia w Urzędzie Patentowym. Możliwe jest zgłoszenie go online przez platformę ePUAP lub wypełnienie, wydrukowanie oraz przesłanie formularza papierowego na adres urzędu. Formularz podania dostępny jest na naszej stronie internetowej. Zgłoszenie może obejmować jeden wzór lub wzór w kilku odmianach. Odmiany wzoru zawarte w zgłoszeniu powinny mieć wspólne cechy istotne, co oznacza, że powinny charakteryzować się wspólnymi, dominującymi cechami wzorniczymi. Liczba odmian nie może przekraczać 10, chyba że odmiany te tworzą w całości komplet wytworów.
Co powinno zawierać zgłoszenie wzoru przemysłowego?
Zgłoszenie wzoru przemysłowego powinno obejmować wypełnione podanie, ilustrację wzoru, opcjonalnie opis wyjaśniający ilustrację. Podanie powinno zawierać imię i nazwisko lub nazwę podmiotu zgłaszającego wzór oraz adres i dane kontaktowe, tytuł wzoru, czyli nazwę rodzajową produktu, którego wzór dotyczy, imię i nazwisko oraz adres twórcy wzoru, wskazanie podstawy do prawa z rejestracji, jeżeli zgłaszający nie jest twórcą wzoru, podpis zgłaszającego lub pełnomocnika. Ilustracja wzoru przemysłowego powinna przedstawiać wzór w sposób umożliwiający jego odtworzenie. Ilustracje mogą stanowić w szczególności rysunki, fotografie lub wizualizacje komputerowe. Każdy arkusz ilustracji należy podpisać.
Czy mogę dokonać zgłoszenia jako osoba fizyczna, używając swojego nazwiska, czy podając nazwę firmy?
Możesz dokonać zgłoszenia zarówno jako osoba fizyczna, osoba fizyczna prowadząca działalność gospodarczą lub jako podmiot prawny. Należy pamiętać, że właścicielem prawa z rejestracji wzoru przemysłowego jest zgłaszający.
Czy potrzebuję pełnomocnika?
Zgłoszenia możesz dokonać osobiście, bez pośrednictwa pełnomocnika. Należy jednak pamiętać, że osoby, które nie mają miejsca zamieszkania lub siedziby na obszarze Unii Europejskiej, państw członkowskich EFTA lub Konfederacji Szwajcarskiej, mają taki obowiązek. Profesjonalnym pełnomocnikiem w postępowaniu dotyczącym zgłoszenia wzoru przemysłowego może być rzecznik patentowy. Urząd Patentowy nie jest uprawniony do rekomendacji konkretnego przedstawiciela prawnego.
Jak mam zaklasyfikować swój wzór przemysłowy?
Każdy zarejestrowany wzór posiada przypisaną do niego klasę, która ma ułatwić poszukiwania w bazach wzorów. Aby prawidłowo zaklasyfikować produkt, można użyć klasyfikacji lokarneńskiej oraz dedykowanego do tego narzędzia o nazwie Design Class.
Jak długo trwa ochrona wzoru przemysłowego?
Ochrona wzoru trwa maksymalnie 25 lat. Czas ten podzielony jest na pięcioletnie okresy ochronne. Uprawniony może przedłużyć ochronę wzoru po uiszczeniu odpowiedniej opłaty.
Jak długo czeka się na udzielenie ochrony?
Po złożeniu wniosku podlega on badaniu. Jeżeli urząd stwierdzi, że brak jest przeszkód dla rejestracji, udzieli prawa, a następnie wzór zostanie opublikowany w wiadomościach Urzędu Patentowego. W zgłoszeniu przygotowanym prawidłowo decyzja jest wydawana statystycznie w miesiąc. Możliwe są opóźnienia w rozpatrywaniu wniosku w przypadku stwierdzenia usterek w zgłoszeniu wymagających dalszych wyjaśnień. Nie jest istotne, jaki jest czas rozpatrywania wniosku, ponieważ ochrona wzoru przemysłowego biegnie od daty zgłoszenia.
Jakie są koszty rejestracji wzoru przemysłowego?
W przypadku zarejestrowania wzoru przemysłowego, poza opłatą za zgłoszenie pobierana jest opłata za pierwszy pięcioletni okres ochrony oraz opłata za publikację. Opłaty za zgłoszenie oraz za rejestrację są niezależne od ilości odmian. Informacje o opłatach za kolejne okresy ochrony oraz numer konta bankowego, na który należy dokonywać wpłat, są dostępne na stronie internetowej Urzędu Patentowego. Uważaj na wprowadzające w błąd faktury od stron trzecich. Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości dotyczące próśb o płatność, skontaktuj się z naszym biurem.
Jakie korzyści widzisz w rejestracji wzoru przemysłowego?
Nie musisz rejestrować swojego wzoru, ale jeśli to zrobisz, uzyskujesz prawo wyłączne korzystania z niego w sposób zarobkowy na całym obszarze Rzeczypospolitej Polskiej. Jako właściciel prawa możesz zakazać osobom trzecim wytwarzania, oferowania, wprowadzania do obrotu, importu, eksportu lub używania produktu, w którym wzór jest zastosowany. Zapamiętaj, jeżeli zaprojektowałeś nowy wzór odznaczający się indywidualnym charakterem, zadecyduj, gdzie chcesz go chronić, dokonaj zgłoszenia wzoru przemysłowego, zapłać za ochronę. Jeśli potrzebujesz więcej informacji, zachęcamy do odwiedzenia naszej strony internetowej.